Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach kolejny odcinek serii Cook Serve Delicious. Bardzo się cieszę, że seria się wam spodobała. Pamiętajcie, że jeśli jesteście głodni, to nie oglądajcie tego odcinka. No i przechodzimy do gry. Nie grałam nic, postanowiłam, że na razie nic nie będę grać. Będziemy razem tutaj rozwijać ten nasz lokal, powiedzmy, to nasze stoisko z jedzeniem. I tutaj już skasowałam te maile, ale przed chwilą przyszła mi właśnie wiadomość, że będzie dzisiaj padać deszcz. A skoro będzie padać deszcz, to musimy kupić jakieś jedzonko, które będzie pasowało nam do pogody. I tutaj już sobie przejrzałam wcześniej i możemy sobie kupić na przykład pieczone ziemniaczki. Jak widzicie tutaj po lewej, tak po lewej, bo ja mam problem z rozróżnianiem lewo-prawa, po lewej jest znaczek deszczu. Myślę, że to się nada, dlatego kupimy. Kupimy. No i na razie tyle by było. Teraz zrobimy sobie menu na dzień dzisiejszy. Myślę, że skasujemy lody, bo lody się nie przyjmą, skoro pada deszcz. I damy nasze ziemniaczki. Nie robiłam jeszcze ziemniaczków? Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Burgery zostawiamy, piwo zostawiamy na razie. Dobra, zaczynamy nowy dzień. Tada! Boję się. Nie miałam żadnej rozgrzewki dzisiaj, ani nic z tych rzeczy, także jedziemy na sucho. Zapomniałam, jak tu się obsługuje. Aż 3 mięska, dobra. Jadę bez rozgrzewki kompletnie, ale się stresuję. Bacon, lettuce, tomatoes, cheese, dobra. Mięsko razy 3, bacon, cheese. Dobra. Znowu burgery, mieliście chcieć ziemniaczki, których nie wiem, jak się robi, ale to się wytnie. Jedno mięsko. Mięso razy 3 i ser. Kibelek. <laughs> Kibelek was rozwala tak samo jak mnie, bardzo się cieszę. Mięsko i sałata. Już widzę te godziny szczytu tutaj, naprawdę. To będzie porażka. Mówię wam, to będzie porażka. No ale czemu nie chcecie ziemniaczków? Ja nie po to je kupowałam. Dobra, mięso, sałata, bacon, cheese, tomatoes. Idź mi. Idź mi. Tylko mięso i tylko sałata, dobra. O, pieczone ziemniaczki, jak to się robi? Sour cream. Gdzie tu jest sour cream? Bacon. Onions. Dobra, piwo lejemy.
Nie wiem, jak to się robi. Śmietanka i cebulka. Kibelek. Piwo, znaczy picie. Medium, diet, ice. Robimy cheese, sour cream, butter, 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 bacon, źle, dobra, nieważne. Mięso się piecze. Cheese i sour cream, dobra. Piwo lejemy. Picie large, tea z lodem. Śmieci później. Jedno mięso. Mięso, bekon i ser. Śmieci. Nie, nie, nie. Dobra. Nie zdążyłam. Mięso, sałata, bekon, ser i pomidor. I przeżyliśmy. Tu się coś mięso aż dwa. Kibelek. Czekaj. Zostawiamy pułapkę. Polejemy picie. Medium cola bez lodu. Mięsko. Wszystko. Okej. Uff. Tego nie rozumiem jeszcze. Ser, śmietanka i masło. Dobra. Ale co źle zrobiłam? Czemu on nie był zadowolony? Coś musiałam źle kliknąć. Ser, śmietanka i masło. No ja nie wiem, o co chodzi. Muszę to jeszcze rozkminić. Large tea z lodem. Znowu coś źle? Ja nie wiem, o co chodzi. Czemu oni są niezadowoleni? Kto mi powie? Tylko bekon i ser? Naprawdę? Smacznego w takim razie, <laughs> skoro lubisz takie rzeczy, okej. Nie ma sprawy. No i tu. Nic. No to masz. Co oni kręcą nosem? Ja nie wiem. Przynajmniej kibelek dobrze myjemy. Aż trzy mięska. Czekamy, czekamy. Niedługo będą kolejne godziny szczytu. Ale damy radę. Piwo. No, chociaż jeden zadowolony. Mięso i ser. Proszę bardzo. Śmieci. Czekaj, no tam z tym piwem. Już leję. O, o! Nie dolałam, przepraszam. No za to można się wkurzyć. Jak ktoś ci naleje za mało, można się wkurzyć, ale jak za dużo, to ja nie rozumiem dlaczego. <laughs> I lód. Okej. I kibelek. Chyba, bo potem jest opcja, żeby zrezygnować z kibelka, że będziemy mieli ekipy sprzątające, ale my chyba z tego nie zrezygnujemy, bo mi się to tak podoba. Medium, grape. O, zapomniałam o lodzie. Piwo. Piwo, bo wieczór. O, dostaliśmy napiwek, jej! Znowu dostaliśmy napiwek.
Śmietanka, chips, onions, gdzie jest onions? Masz. Co ty chcesz? Sour cream, bacon, onions. Dobra. To meat. Czekaj. Z medium, water z lodem. Nie, czekaj. Mięso. Mięso, bekon i ser. Mięso, bekon i ser. Kibelek, czekaj. Piwo. Nie wierzę, dostaliśmy napiwki. Medium, cola z lodem. Piwo. Wstawiamy mięso. Szczurki. A i B. Cheese, czyli tu. Sour cream, czyli tu i butter. No ja nie rozumiem, co im nie pasuje. Mniejsza z tym. Butter, cheese, bacon. A to? A to? Nic. No to masz. Spaliła mięso? Nie! Proszę. Mięso. Kibelek. Śmieci. <laughs> Burgery nam się smażą, a my biegniemy wyrzucić śmieci. Dobra. Piwo. Same mięsko. Okej. Przeżyliśmy? Czy to już koniec? Czy to już koniec? Nie. O co tu chodzi? Daję to. Chcę jeszcze to i onions, czyli to. Nie wiem. Widocznie im nie smakuje. <laughs> Ojejku. O, kibelek. Picie, medium, tea z lodem. Mięsko i pomidorek. Om dum dum. Co to, co to? Co to, co to? Dobra, dajemy kciuk w górę. Co to było? <laughs> Ja nie wiem. Ale daliśmy kciuka w górę. Zamknięte. Uff, przeżyliśmy. Zarobiliśmy nawet 12 napiwku. Jesteśmy tacy super. Nie no, no jest okej. Jest okej. No to continue. Czy mamy już ten? Co tu musimy zrobić? 20 dni przeżyć, żeby zdobyć pierwszą gwiazdkę. Przeżyć, <laughs> don't starve. 100 dolców napiwków. Dobra, dobra. Aha, i musimy przejść tą inspekcję, to jest ciężkie. Soda, upgrade, dobra. Nowy itemek, dobra. Dobra.
Mhm. Dobra. Powiem wam, że chyba coś mamy nie tak z tym. 19 jest negatywnych, a pozytywnych jest za mało. To zrobimy tak, że kupimy tym razem sałatkę. Sałatka chyba ma dużo tych pozytywnych, tak. Dobra, to kupimy sałatkę. I wymienimy. Wymienimy, już wymienimy, tylko muszę ogarnąć. <laughs> Wymienimy burgery. Wymienimy burgery na sałatkę. Aha, znowu źle robię. Tu, okej. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jedziemy jeszcze jeden dzień. Uff. No tu wam kursor pewnie przeszkadza. O, już, okej. Tu medium tea z lodem. Okej. Zobaczymy, jak się potoczy nam dzisiaj dzień. Słońce pięknie wstaje. Cheese, sour cream, butter. Dziwne te ziemniaczki. <laughs> Wyglądają smakowicie, nie wiem, co im nie pasuje, no. Dobra. Mała herbata z lodem. Kibel. To pewnie po tym ziemniaczku. <laughs> Ech. Nie podobają mi się nam tutaj te odrapane ściany. Mam nadzieję, że to potem można zmienić. Nic. No to nic. Bleh. Ja nie. Niedługo będą godziny szczytu. Będzie się działo. Dobra, sałatka. Cheese. Cheese jest na żółtym. Onions and peppers. Proszę. Salad story normalnie. <laughs> Nie, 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 nie. Dlaczego teraz? Dlaczego teraz? No mam. Nic. Mnie się wydaje, że chyba trzeba czekać, aż tam się ten ziemniaczek jakby ugotuje. Nie wiem, o co chodzi. Czekaj. Cheese, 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 cheese. And sour cream. Ranch and cheese. Ranch and cheese. Kurczę, nie umiem. Wiem już, chyba trzeba czekać, aż on się jakby podgrzeje. Tak, dobra, już wiemy, dawaliśmy surowe kartofle. Just greens and carrots. Piwo. Dobra, to już wiemy, o co chodzi. No i rozkminiliśmy. Dobra. Przepraszamy wszystkich tych, którym dawaliśmy surowe ziemniaczki. Nic. Jeszcze zdążymy. Pucujemy, pucujemy. Pucu, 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 pucu. A, no, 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 no. Ja nie umiem szybciej. Dobra, czekaj.
Czekaj. Cheese, czyli żółty. Greens and carrots. Dobra. Wow. Jesteśmy tacy super. Dobra. <laughs> Dawaliśmy surowe kartofle. <laughs> Ja się dziwiłam, czemu im nie smakuje. No to już wiem, czemu im nie smakuje. Dobra. <laughs> O, zapomniałam o lodzie. Teraz będziecie mieli ze mnie polew. A jeśli to zauważyli szybciej niż ja, to już na pewno. Ej, to można się uczyć tych potraw przy kupowaniu ich, ale ja nie chciałam, dlatego że to jest takie trochę... Samouczki są dla słabych. Nie no, żartuję, lubię samouczki, ale tutaj akurat nie chcę, bo to zawsze, widzicie, przynajmniej śmiechu jest trochę. No, i się piecze. No teraz to już wiem. Teraz to już wiem. Sour cream, czyli B, bacon, czyli w dół i onions, czyli w lewo, jeśli się nie mylę. Nie śmiejcie się ze mnie, ja naprawdę nie rozróżniam prawo-lewo. Mój mąż się ze mnie śmieje. Zawsze jak gdzieś idziemy i mówię, <laughs> no to co, idziemy teraz w prawo. No mówi, no tak, w prawo, a ja zawsze idę w lewo, zawsze. Zawsze. Nie wiem, czy to jest tak, to jest chyba takie charakterystyczne dla dziewczyn. Nie wiem, czy też tak macie. <laughs> To jest w sumie śmieszne, ja to tam nie mam z tym problemu jakoś. Wybitnie, już się wszyscy przyzwyczaili. Ech, dobra. Mała woda. Z lodem. Okej. Szczur. Piwo. Okej. O, godziny szczytu numer 2. Godziny szczytu. No dlaczego nie dostałam napiwku? Dlaczego? Large tea z lodem. Large tea z lodem. Czekamy. Large cola bez lodu. Ranch, cheese i wszystko. Masełko, cheese, bacon. Piwo. Podaj. Piwo. Napiwek. Kibelek. Piwo. Tak jest. No, podaj. Cheese, czyli żółty. Onion, <laughs> cheese, czyli żółty. Stawiamy ziemniaczka. Lejemy piwo. Medium water z lodem. Cheese, sour cream and butter. Dobra. Ser, ser, tu śmietanka, butter, bacon. Nie, ja zdążę. Nie zdążyłam. Dobra, trudno. Się mówi i się obsługuje dalej. No i dobra. Uff.
Co za emocje, proszę Państwa. Nic. No to nic. Małe winogronowe z lodem. Tu, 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 tu. Picie. Bez lodu. Kola bez lodu. Naprawdę. Kibelek? Czy to już będzie ostatni? Na koniec dnia kibelek? Nie, jeszcze sałatka. Tylko marchewki z zieleninką, dobrze. O, jeszcze musimy umyć naczynia na koniec dnia, dobrze. Ciach, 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 ciach. Dobra. To samo. Chyba dobrą tą sałatkę mamy w menu. Koniec? Tak! Day complete! Dobra. Zakończyliśmy drugi dzień. W następnym odcinku już najpewniej zrobimy jakiś postęp, tak myślę. Przynajmniej postaram się zrobić jakiś postęp, zobaczymy. Jeśli się Wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!